Musisz to zrobić, jeśli chcesz pozbyć się uciążliwego problemu. Zacznij od większej doniczki. Posmaruj jej spód klejem i przyklej do podstawki, by całość była stabilna. Następnie przygotuj dwie mniejsze doniczki. Jedną z nich przyklej górną krawędzią do środka dużej doniczki, a drugą umocuj spodem do tej pierwszej. Przestrzeń między nimi wypełnij ozdobnymi kamieniami. Będą stabilizować zawartość i dodadzą dekoracyjnego uroku. Do środkowej doniczki wsyp kilka łyżek mielonej kawy. Jej głęboki aromat ma właściwości pobudzające dla ludzi, ale zupełnie nie odpowiada niektórym nieproszonym gościom. Teraz czas na cytrusy. Pokrój cytrynę i limonkę w grubsze plasterki i ułóż je naprzemiennie na kamieniach. Ich intensywny, świeży zapach oczyszcza powietrze i działa pobudzająco na zmysły. Dorzuć kilka listków świeżej mięty, która działa kojąco i odświeżająco. Dodaj kilka kropli olejku lawendowego, znanego ze swojego relaksującego działania i wyjątkowego zapachu, który również ma swoje dodatkowe zalety. Wlej trochę płynu do zapalniczek. Na koniec podpal mieszankę kawy z olejkiem. Delikatnie tlący się dym skutecznie odstraszy komary z balkonu czy tarasu. To prosty i naturalny sposób na spokojne wieczory bez uciążliwych owadów. Wypróbuj ten trik. Ogrodnicy nie wyrzucają plastikowych butelek. Robią z nich darmowe doniczki dla swoich sadzonek. Odetnij górną część butelki. Możesz skorzystać z rozgrzanego nożyka lub lutownicą. W nakrętce zrób kilka dziurek na wylot. Z drugiej części butelki odetnij spód. Przyda się w kolejnym kroku. W podstawie wytnij dziurę na szerokość gwintu butelki. Przełóż go przez nią i zakręć zakrętkę. Wsyp ziemię i zasadź w niej małą roślinkę. Taka doniczka z butelki świetnie sprawdzi się dla świeżych sadzonek.
Ten trik stosuję w swoim domu w każdą zimę. Wystarczy cytrus, goździki i świeczka. Działanie ma genialne. Odetnij górę pomarańczy. Mniej więcej w jednej trzeciej wysokości. Z większej części owocu odetnij podstawę. Tak, żeby mogła stabilnie stać. Za pomocą noża drążę w samym środku. Następnie biorę kawałek świecy. Wbijam ją w przygotowaną wcześniej dziurę. Tak jak ja robię to teraz na filmiku. Weź goździki. Wbij je w równych odstępach dookoła świeczki. Przygotuj dwie drewniane wykałaczki. Wbij je po przeciwległych stronach. Powinny być wyższe od świeczki. Na ich szczyt wbij wcześniej odciętą końcówkę.
Tak przygotowaną świeczkę odpalam. Już po paru sekundach w domu zaczyna unosić się przyjemny zapach cytrusów i goździków. To naturalna wersja zapachowego dyfuzora. W całości biodegradowalna. Wykonuję je szczególnie w sezonie świątecznym. Do ich wykonania można użyć mandarynki, cytryny, limonki i pomarańcze.
Komary nienawidzą tego zapachu. Będą trzymać się z daleka od ciebie. Sklepowe środki są drogie i pełne chemii, która podrażnia. Pokażę ci tani, domowy sposób, który jest naturalny. Do wysokiego naczynia wlej trzysta mililitrów ciepłej wody. Dodaj jedną łyżkę suszonej mięty. Jej intensywny, świeży zapach skutecznie odstrasza komary, które wyjątkowo go nie znoszą. Następnie wsyp jedną łyżkę suszonej lawendy. Jej aromat działa uspokajająco na nas, ale na komary wręcz przeciwnie. Lawenda dodatkowo działa łagodząco i przynosi ulgę. Dodaj teraz sto mililitrów świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Cytryna zawiera naturalne olejki i kwasy, które komary wyczuwają z daleka. To jeden z najskuteczniejszych odstraszaczy. Na koniec dodaj jedną łyżeczkę cynamonu. Ma on intensywny, korzenny zapach, którego komary nie tolerują. Działa również jako konserwant dla mieszanki. Wymieszaj wszystko dokładnie i pozostaw na godzinę, aby składniki się połączyły. Po tym czasie odcedź i przelej płyn do butelki z atomizerem. Spryskaj skórę przed wyjściem i zapomnij o uciążliwym swędzeniu. Naturalnie, skutecznie i bez chemii. Włóż zapałki do doniczki. To ochroni twoje rośliny. Pokażę ci dzisiaj, dlaczego warto tak robić. Każdy, kto ma w domu rośliny, dba o nie jak najlepiej. W zamian rośliny poprawiają nie tylko jakość powietrza w pomieszczeniu, ale i nasze samopoczucie. Kiedy zaczyna coś się dziać z kwiatem, od razu reagujemy. Najważniejsze jest odpowiednie podlewanie. Często na skutek zbyt częstego lub zbyt rzadkiego podlewania kwiaty więdną. Gleba również nie jest bez znaczenia. Kiedy zawiera zbyt mało składników, kwiaty są osłabione. Szybciej atakują je wtedy patogeny i szkodniki. To właśnie one są dużym problemem. Jeśli ich nie zauważymy, rośliny marnieją. Dlatego potrzebujesz zapałek, bo rośliny potrzebują siarki. Znajduje się ona w główce zapałki. Dzięki siarce rośliny są zdrowsze i silniejsze. Siarka wspomaga fotosyntezę. Sprawia, że rośliny lepiej radzą sobie z chorobami i szkodnikami. Wyjmij zapałki z pudełka i włóż je do ziemi w doniczce. Umieść zapałki główkami do dołu. Główka musi być w glebie. Wkładaj zapałki w odległości co pięć centymetrów.
Następnie podlej rośliny jak zawsze. Po czterdziestu ośmiu godzinach wyjmij zapałki. Jeśli główka się rozpuściła, to włóż kolejne zapałki. Zostaw je też na dwa dni w doniczce. Siarka rozpuszcza się w glebie, jeżeli ziemia jest nią słabo nasycona. Dzięki sztuczce z zapałkami rośliny są zdrowsze, pięknie rosną, a szkodniki omijają je z daleka. Twój ogród i dom ci za to podziękują. Podgrzewaj widelec przez około dziesięć sekund, aż stanie się gorący. Następnie wbij go w plastikowe wieczko. Pod wpływem ciepła plastik zacznie się topić, tworząc małe otwory. Zrób ich wystarczająco dużo. Teraz czas na sól gruboziarnistą. Wsyp do pojemnika około dwóch łyżek. Sól działa jak naturalny środek pochłaniający. Kolejny składnik to alkohol. Wlej do pojemnika około dwóch łyżek. Alkohol sprawi, że mieszanka będzie się dłużej i intensywniej uwalniać. Dodaj również zapachowe perełki do prania. Nie tylko nadadzą przyjemny, długotrwały zapach. Za chwilę wytłumaczę Ci, dlaczego ten sposób jest wart wypróbowania. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki i zamknij pojemnik wieczkiem z dziurkami. Dzięki nim zapach będzie stopniowo się unosił. To nie tylko piękny i naturalny zapach, który odświeży dom i ogród, ale także skuteczny odstraszacz komarów i innych owadów. To połączenie składników zniechęca owady do zbliżania się, dzięki czemu możesz cieszyć się spokojem i komfortem. Musisz to zrobić, jeśli chcesz pozbyć się uciążliwego problemu. Na początek weź jedną większą doniczkę. Nałóż klej na jej spód i przyklej do podstawki. Teraz weź dwie mniejsze doniczki. Na jedną z nich nałóż klej na górnej krawędzi i przyklej do środka większej doniczki. Drugą, mniejszą doniczkę przyklej spodem do pierwszej. Weź ozdobne kamienie i wypełnij przestrzeń między doniczkami. Teraz przygotuj cytrynę i limonkę. Ich intensywny zapach działa odstraszająco, jednocześnie odświeżając powietrze. Pokrój cytrusy w grubsze plastry i włóż je naprzemiennie na kamieniach. Dodaj kilka liści świeżej mięty. Do mniejszej doniczki dodaj kilka łyżek mielonej kawy, która działa odstraszająco. Dodaj również kilka kropli olejku lawendowego. Olejek działa uspokajająco, ale również odstraszająco. Twój domowy odstraszacz komarów jest gotowy. Teraz wystarczy, że podpalisz mieszankę kawy i olejku. Delikatnie tlący się dym skutecznie odstraszy komary z balkonu czy tarasu. To prosty i naturalny sposób na spokojne wieczory bez uciążliwych owadów. Wypróbuj ten trik.